Dobra, ciśniemy dalej Outlaścika. Nie wiem, gdzie mnie zrzuciło. A, tu będzie zaraz książek przemawiał.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Mhm. Not yet, honey.
Even Abraham had to cast his eyes to the ground.
Trochę zawalona podłoga.
But soon, soon, this way, revelation is at hand.
I słucham go dalej, bo jak pójdę normalnie, to może się coś tam zmienić. Dobra, on sobie poszedł. Tędy. Tu jest bloket, tu była bateryjka. Gdzieś? Czy tu nie było baterii? Nie, tu była bateria chyba, nie? Dobra, nieważne. Mam trochę mało tych kurwa baterii, ale może wystarczy. <clears throat> Ten ziomek z maczetą. Zawsze przestają walić. Okej. Bez noktowizora nie da rady. Okej, przyszedł tam ziomek. Chcę trochę przyspieszyć, za długo się bawię z nimi. Z drugiej strony bieganie na oślep też może nie być zbyt fajne. Aha, alright. Jakaś notatka. Dźwięk z suszarki. Dźwięk wydobywający się tym samym, który dźwięczał mi w głowie, gdy pojawi się Walrider. Zamykam oczy i widzę obłąkanego tylko pod powiekami zarysowuje mi się obraz czegoś ciemnego i tłustego, coś obserwuje mnie organami, których nie jestem w stanie sobie wyobrazić, ale słychać, że ten dźwięk wydostaje się z suszarki i ze ścian. Znam to skądś. Zaczynamy mieć pierdolca w bani. Dobra, w razie czego jestem w stanie tu wejść, jestem w stanie tu wejść i wyjść, dobra. Czyli jest droga powrotu. Alright. Tu są jakieś drzwiczki. Oczywiście zamknięte. Jak żeby inaczej. O, sejwik. Jak miło. Laundry room. Alright. Jakaś bateria, cokolwiek. Po prostu puste pomieszczenie? Aha, to fajnie, że mi została kurwa ostatnia bateria. Zajebiście.
Okej, schody w górę tam. No dobra, zmieńmy. Ostatniej baterii. Ciekawe, jak daleko dojadę. Jezu, kurwa. Ja też. Okej, są schody na górę. Jest bateria, Boże kochany. Nigdy tak się nie cieszyłem. Jak ja bym chciał dostać baterię na święta. Hehe. Tu rozumiem, że zamknięte będzie. Go na dół? Nie, nie mówcie, że znowu kurwa piwnica. Proszę, oby na górę było przejście. Ta. Nie, chuja chyba, żeby tam doskoczył, nie? Jednak jest. Ej, powinienem tam iść. Ale kurwa, tam jest tyle do eksploracji jeszcze na dole. I mean, może na dole znajdę baterię, Dobra, oszczędzamy. Na razie. Co tam? Dobra, ziomek ma maczetę. Nie chcemy się z nim witać. Ja już sobie stąd grzecznie pójdę. Ty tam sobie stój, nie łaź za mną. Dobra. Szliśmy całkiem spokojnie. Znaleźliśmy dokumenty. Dobra, lecimy w górę, no nie ma co. Ta. Tak a propos lecenia w górę. No dobra. Git, dawaj. Sztos.
No jakieś dokumenty, właśnie, czytnijmy je. Nawet nie znam twojego imienia, ale myślę o tobie jak o jednej ze swoich drogi. Paulu, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko i mam nadzieję, że nie nurzasz się w próżnych żalach nad sobą, obawach, że twoje cierpienie jest większe od innych. Wszyscy musimy to znosić, że ty już prawie skończyłeś. Nie ma innej drogi do nieba niż poprzez krzyż, a każdy potrzebuje drugiej osoby, która pomoże w wybijaniu gwoździ. Ja ci chętnie pomogę. Super. Ujawnienie nazistowskich zbrodni wojennych. Pierwsze zapewnia środki do przejęcia osób z zagranicznych specjalistów, spowodowanie straty wroga. Aha. Okej, tak to chyba jakieś trochę useless notatki. Znowu save.
Nearly here. You can cross from the upper floors.
Skąd ziomek to do mnie mówił? A, tam. Okej, ale taktyka podpowiada, co to jest potrzebne. Klucz. Okej. Tutaj. Też zamknięte. Alright. Czyli szukamy kluczyka. Dobra. Na pewno to nie będzie otwarte, nie? Tak. O, bateria! A nie, to jest nawet coś bloknięte. A, bo to jest... Dobra, podłoga jest zjebana. Reload. Schody są tam. Coś nie wygląda za dobrze. Okej. Dobra, czyli w razie czego spierdalam tam. Mam złe przeczucie. Aby uruchomić syp na bieliznę potrzeba trzech bezpieczników. O kurwa. Spisywanie znowu? Interesting. Okej, jakiś trup. Jakiś trup, korytarz. I drzwi. Pray for revelations. Nie przeszkadzaj sobie? Ja tylko po bezpiecznik, stary.
Ja tylko po bezpiecznik. Kurwa! <laughs> Spierdalaj. O! Jaka miła szafeczka. Powiedz, że się przesuwa. Przesuwa się. Alright. Mamy drugi. No, tego nie rozwali chyba. Nie wiem, kurwa, przez komin? O, bateria. Przez komin nie. Czy tu nie ma innego wyjścia, naprawdę? Invite the Walrider. Zaproście Walridera. No dobrze. Chyba muszę to otworzyć, jeżeli dobrze rozumiem. Wyminąć ich i dać dzidę prosto i później w lewo. Okej. Znając życie, oni sobie nie poszli pewnie, nie? Ej. Z tą dziurę mogę luknąć? Tak średnio bym powiedział, ale chyba tam nikogo nie ma. Ewentualnie dobra, reload baterii. Żeby mi się... Okej. Wygląda całkiem nieźle. Się można skitrać. Kurwa. Dobra, chuj, wyminę cię jakoś. Okej, okej. O Jezus, kurwa. O, weź się rusz. Fuck. Dwa hity i padam? A wcześniej to chyba było cztery aż. It's not even scary, ale... Kurwa ciężko będzie, no. Może na początku załatwić ten jeden bezpiecznik tam, później przeraszować tutaj, odblokować to. No, bo ten jeden bezpiecznik... Ej, tu jest coś... Szafeczki, no proszę. Tu zawsze można spierdolić i się ukryć. To nie jest głupie. Chyba znowu zrobimy to samo, nie? W sensie... Bieg, zabranie jednego, zabranie drugiego, zgarnięcie baterii po drodze. Oni się nie mogą na siebie rzucić na przykład. To by było dosyć miłe.
Siema, wariat. Baw się dobrze, stary. Dobra. Jeden done. Teraz tego trzeba wymienić. Jakoś. Dobra, wypierdalaj. Pierdol się. Znowu pchanko. Dobra, bloket. Gitar. No teraz nie przebijesz, że nie masz się o co martwić. To jeszcze była bateryjka. O, i teraz tak. Jakby to kurwa zrobić? Ciężko ich będzie wyminąć. Tam jest jedno łóżko, na którym mogę się schować, nie? To jest w miarę fajne. O, on tam stoi. Nie będę podchodził blisko, żeby się bawić chowanego, lubię zabawę. Okej, ale idź sobie, co? Jakby to kurwa zrobić? Mogę jeszcze tak spróbować, że ja go tu kurwa wpuszczę. O, ho, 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 ho. Dobra, zaczekajmy jeszcze chwilę, niech on sobie pójdzie, popatrzmy przez okno, deszcz jest relaksujący, kapa. Ej, wygląda to źle w sumie. W sensie zrobili fake, bo jest zablurowane. A mogliby jakiś ładny tutaj deszczyk przedstawić. Aczkolwiek, no i tak nieźle. Okej, chyba już wystarczy, nie? Powiedzmy sobie, że poszedł. Kurwa mać. Szybko tutaj za biureczko. Niech on tu wejdzie. Niech on tu nie podchodzi może. Słab. Nie wiem, gdzie on kurwa jest. Słaba widoczność. Sprawdzić, czy on jest tu w pokoju. Ale on chyba wyszedł z tego pokoju. Ta, tylko jak ja mu kurwa... Mogę to zrobić na rushu, of course, ale czy on mnie znowu nie zajebie? Bo tam jest dwóch. Okej. Przybiegł ten teraz tutaj. I pobiegł dalej, dobra.
Mogę zrobić tak, że jak on tu biegnie, to ja wybiegnę, zamknę drzwi i zacznę spierdalać. Może to coś da. No biegnij tu na przykład po coś, nie wiem. Rzuciłbym kamieniem. Ja kiedyś w gierkach można tak było zrobić, żeby odwrócić uwagę. W Assassinie na przykład. Rzucasz kurwa kamyk, znaczy monetę, dobra, rzucasz hajs, wszyscy się tam rzucają. A ty se na chillku zapierdalasz gościa z tyłu. Zajebiście dużo widać. Kurwa, idzie tu. A jakby chuj ci w dupę. Okej, powiedzmy. Alright. I'm fine with that. I to może? I bądźmy szczerzy, on tu nie przyleci, on nie sprawdzi tego. A, wiedziałem, że tam się zatrzyma. Kurwa nie! Nie, on idzie na wprost. Cwaniaki, to nie przeciął? Okej, uciekł. Mamy dwa bezpieczniki. Potrzebujemy trzech. Zmiana bateryjki. Uff. To sobie zamkniemy. Może nie napierdalaj tak drzwiami, co? No i trzeciego nie mam. I po trzeci pewnie trzeba się gdzieś przebiec, tylko gdzie? Tam były dwa pomieszczenia, w sensie tam nie miałem gdzie dalej iść. Ale tam coś widzę. Mhm. Krzyżyk na drogę, rozumiem, tak? Tędy? Nie, tu był potrzebny klucz, alright. To gdzie ja mam w takim razie iść? Tu jest zamknięte już pewnie. Nadal otwarte? Wait, może tędy gdzieś? Nie no, tu jest zamknięte, tędy na pewno nie przejdę. No bo tu nie było żadnej innej drogi, nie? Nie, no tu są bezpieczniki od razu.
Tu jest kurwa kaloryfer. Tu nie ma przejścia. Czyżbym musiał się cofnąć? Ale no ja muszę wejść... Ja muszę tutaj przejść, na to piętro, nie? Tu widzę, że jest coś spalonego. Ktoś tam przebiega. A ten ziomek. On mi gdzieś przejście otworzył. To na pewno. Tylko które? Ale dobra, mamy dwa bezpieczniki, jest fajnie. Widzimy się w następnym odcinku.